Serdecznie witamy wszystkich hodowców. No jesteśmy ponownie w Czarnej Wodzie. Dzisiaj akurat rano mieliśmy zebranie tutaj w oddziale i właśnie chciałem też skorzystać z okazji przeprosić kolegów z oddziału zero czterysta dwadzieścia sześć. Jeszcze raz podkreślam, Chojnice Człuchów, bo ja napisałem, że to jest oddział zero czterysta dwadzieścia sześć Chojnica, tam są dwa oddziały. Także Chojnice Człuchów, pana prezesa pozdrawiam, bo zwrócili nam uwagę, zebranie mamy. Także tutaj będziemy stąd lotować na młode. I właśnie dzisiaj zamontowaliśmy tutaj taki wlot. On jest jeszcze nie do końca zamontowany całkiem, bo na razie go wstawiliśmy. Będzie za chwilkę domalowany. Radek właśnie tutaj przed chwilką sprzątał. Widzimy, Radek dzisiaj tutaj od rana już oblatał te gołębie, które mamy, wszystko oblatane.
Tak, dzisiaj, dzisiaj już był pierwszy oblot, znaczy pierwszy.
I to wszystkie takie nawet, nie, nie, te ostatnie nawet, co parę dni temu ściągnęliśmy, mamy czterdzieści dwa gołębie. Pamiętasz, czyje to są? Żeby przypomnieć.
Zbigniewa Oleksiaka, Tomasza P, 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 Pateraka, tak, Dariusza Drawca,
Pateraka, Pateraka i Petryszyna spółki mamy, tak. Ryka Kustersa mamy, mamy gołębie Adama Banka
Ryka Kustersa, tak, i Arkadiusza Brzezińskiego.
Brzezińskiego. Mamy czterdzieści dwie sztuki i Ewgenia Gudza z Niemiec. On jest Ukrainiec, ale mieszka w Niemczech, lotuje tam we tak.
Tak, cztery, cztery.
One mają osiemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem, początek niemieckiego oddziału. A gdzie właśnie byliśmy tutaj zamontować taki wlot, bo pod, przystosowaliśmy go tutaj, wejdziemy do środka, może pokażemy do anteny systemu Vision. Bo tak sobie, na razie on jest jeszcze, on jest wstawiony, bo my tu będziemy na chwilę od dołu będziemy wsuwać, a tutaj po prostu sobie tak zrobiliśmy, że możemy, o, tutaj będzie wylot, będą sobie wychodzić, za chwilkę tutaj Radek tutaj dokręcił, tutaj przygotowaliśmy śrubki, bo po prostu wcześniej był zbudowany gołębnik, a nie mieliśmy jeszcze wlotu, a teraz już wlot zrobiliśmy. Bo z tej strony on tak wygląda. Chodzi o to, żeby te sobie gołąbki swobodnie schodzi, wchodziły. I teraz jak tutaj to otworzymy tutaj do wewnątrz, to możemy też tutaj o tam zamknąć. O, i tak to wszystko będzie wyglądało. Gołąbki sobie są tutaj. One teraz, my też zrobiliśmy tam takie wyjście na zewnętrzną wolierę, bo akurat tak jak widzimy tutaj nie ma słońca takiego dużego, ale o, zobaczmy, jak one sobie tu siedzą. Tak. Ile tu mamy siodełek? Raz, dwa, trzy, cztery, osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
No ale tu będziemy mieli około pięćdziesięciu sześćdziesięciu gołębi tylko. Tutaj są te gołębie, o których mówiliśmy, bo jeszcze Radek się nie pochwalił, że mamy przecież gołębie te, które tu wyhodowałeś. Z tych gołębi rozpłodowych.
No tak, mamy rok.
Tu mamy parę gołębi od Dominika Palarskiego, tak?
Tak, od Reinharda Mula.
Dwa są od i od Pierzchały Jarka.
Tak, Piotra Pierzchały.
Piotra, przepraszam.
Tak, no i jeden jest od Daniela Eugeniusza Zygmunt.
Tutaj mnie... O, właśnie od Daniela, od, od mistrzów Polski w kategorii M w tym ro- w zeszłym roku. Oj, sobie te gołąbki tutaj sobie siedzą. No i stąd też mamy kilka młodych. Wszystkie już są praktycznie szczepione. Ostatnie osiem chyba sztuk nie jest, nie, osiem czy dziewięć sztuk nie jest szczepionych. Ale dwie, dzisiaj najważniejsze, że udało nam się ten wlot zrobić w końcu. I one sobie jak będą oblatywane, to będą tutaj sobie wchodziły. O, on z zewnątrz jeszcze raz pokażę, jak wygląda. Później go pokażemy, jak będzie już pomalowany, bo tak staramy się, by to też estetycznie wyglądało. O, No właśnie na zebraniu, gdzie w oddziale zero dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dawnym, to sekcja teraz jest już oddziału zero czterysta dwadzieścia sześć Chojnice Człuchów. Będziemy lotować wspólnie, tak.
Wspólnie lotować.
Zobaczymy, ale tutaj nam to chodzi przede wszystkim pooglądać i wspólnie kibicować, bo tam muzeum to będziemy stamtąd siedzieć, strefę kibica tam zorganizujemy, żeby tu nie chodzić, a tu będziemy tylko po prostu mieli gołębie kamerą, przekażemy obraz, miejmy nadzieję, że nam się też uda na, w systemie online zrobić wyniki, no ale póki co tu będziemy jeszcze sobie, daleko jest do tego, zobaczymy, ile ich tych gołębi zostanie, bo jeszcze przed nami treningi, no o, cała, cała praca.
Tak, dokładnie.
Wprawdzie ostatnio tutaj może pokażemy, bo mamy tutaj, masz tą karmę?
Yy, tak.
To mamy tutaj karmę, bo przywieźliśmy od kolegi Andrzeja Głazika właśnie karmę firmy Prima. Bardzo mu dziękujemy, bo nam tutaj doradza. Też Zdzisław Lademan też oczywiście. O, mamy karmę, zobaczmy, my się zabezpieczyliśmy w karmę tutaj właśnie tą Omega. To jest ta karma. Mamy też karmę, yy, to się nazywało, to się nazywa tak, Młode Wychów Trening Ekstra, to jest jedna i druga jest Młode Wychów Lekkostrawna, dieta lekkostrawna, faza pierwsza.
Lekkostrawny.
To jest chyba ta z tyłu, ta, ta lekkostrawna, ja zobaczę, tu ma ta, o, to, to jest ta, ta ma jęczmień. O, także te, z tej karmy korzystamy, mamy też jeszcze yy, preparaty firmy Prima z Centrum Zdrowia Gołębi, Salwa na Eko i to masz w domu, no właśnie to.
Ale to, to, to mam w domu. Tak.
No to dobrze.
Karmę tutaj trzymam.
No ale nic, tak będziemy tutaj krótko mówiąc lotować, ja się tak pokażę, bo musimy troszeczkę słońce nam gdzieś przeszkadza, bo tak nie widać dobrze, ale bo tu widzimy, tak ten, ja tak nie pójdę dalej, bo kurczę, wejdę, że nie będzie nic widać. O. Ale tak mamy ten gołębniczek, za chwilkę Radek będzie sobie tutaj malował i będziemy po prostu później przychodzić, zobaczyć, jak te gołębie będą sobie wchodzić, czy się nauczą. Także na razie dziękujemy. Radek, do zobaczenia. Dobry lot.